Wow, dzisiejszy archiwalny czwartek jest naprawdę konkretny. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Przyjrzymy się specjalnemu zestawowi z roku dwa tysiące ósmego. Jest on upamiętnieniem pięćdziesięciolecia patentu na klocek Lego. No i mamy tutaj wnuka założyciela firmy, zarówno w pięćdziesiątym ósmym roku na takim klasycznym zestawie o nazwie Town Plan Set, no a później po pięćdziesięciu latach ponownie trafił na pudło. No i to jest taki, powiedziałbym, bardzo użyteczny zestaw, bo mamy tutaj ratusz, stację paliw, kino i kilka innych drobnych akcesoriów, wysepek, pojazdów. Wygląda to bardzo ciekawie, łączy w pewnym sensie LEGO Town i LEGO City, no i stoi w rozkroku, a takim zestawom lubię się przyglądać. Okej, no to przejdźmy na stół. Może jeszcze tylko garść technikaliów. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden klocków, osiem minifigów, no i kosztowało to mniej więcej sto pięćdziesiąt dolarów, czyli w Polsce jak ktoś zdobył, no to coś koło siedmiuset złotych, tak obstawiam. No, chyba więcej nie mam do powiedzenia. Zerknijcie, jakie tu mamy ciekawe plakaty filmowe i teraz już lećmy prościuteńko na stół. Hu, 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 no muszę wam powiedzieć, jaram się niesamowicie, bo nie co dzień składa się takie właśnie zestawy jubileuszowe z okazji pięćdziesięciolecia patentu klocka Lego. No i mamy tutaj świetną fontannę, jest kino, jest myjnia, no i ratusz. Wszystko w takim ciekawym stylu, niby retro, niby vintage, ale jednocześnie te klocuchy są już całkiem nowoczesne, zresztą podobnie jak bildy. No i ja wam nie będę pokazywał może jeszcze tych klocuchów z bliska, bo być może będzie tutaj konieczne jakieś czyszczenie, jakieś mycie, a na pewno odkurzanie. No ale wiecie, w normalnych okolicznościach takiego zestawu bym nie zakupił, to jest jednak wyjątek, dlatego że kawał historii tutaj mamy. No i wnuk założyciela pisze nam tutaj taki list w kilku językach, no niestety polskiego tutaj nie ma. Jeszcze nie byliśmy aż tak ważnym rynkiem, może współcześnie już by był. No i były cztery wory z klockami, czyli dokładnie jak ja tutaj mam. Oczywiście to są opakowania zastępcze. To jeszcze zerknijmy, co tam znajduje się na tyle tych instrukcji, bo to przecież również kawał historii. O, jest Sokół Milenium, jest tam maszyna krocząca, a także kreator. I te domki to było coś naprawdę fantastycznego, choć akurat ten render chyba nie bardzo im wyszedł. A z tyłu? O, wieża Eiffla, ale ta tutaj w ogóle mnie nie przekonuje. To ten zestaw, no właściwie całkiem niedawny, jest znacznie, znacznie lepszy. Tutaj ta schodkowatość, Mocno mi przeszkadza. Na tamten zestaw bym się nie zdecydował. Zresztą ta współczesna wieża Eiffla również mnie nie przekonuje. Ratusz jest chyba najciekawszą konstrukcją. Mamy tutaj Cafe Corner. Oj, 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 to jeszcze dopiero początek tych modularnych kamienic. No i zaproszenie do dołączenia do klubu Lego. Tam dostawało się pocztą odpowiednie materiały. No i to jest coś w rodzaju takiego sprytnego marketingu. Słuchajcie, idę poczyścić zarówno te płytki, jak i te klocuchy. Zobaczymy, co z tego będzie. Widzimy się z ukończonym modelem. No i jak widać, zestaw zbudowany. Mamy ratusz, mamy kino, czy też jak chcą autorzy movie theater, a także stację paliw. Oprócz tego kilka takich peryferyjnych konstrukcji. Oczywiście jest pewna niekonsekwencja, bo na przykład przy wejściu do kina, no wszystko jest wykafelkowane, a koło stacji to już tak nie bardzo. Dwa pojazdy i one również mają uroczy klimat, ale tym zajmiemy się po kolei. Na razie wrzućmy to wszystko na obracarkę i moi drodzy, ledwo się mieści. Mamy tutaj niecałe dwa tysiące klocków, no ale te elementy były mocno pomiksowane, więc budowałem no chyba nawet ponad cztery godziny, ale to był proces niezwykle przyjemny. Ten zestaw zdaje się no być w rozkroku między nowoczesnym Lego City a starym Lego Town. Nie potrzeba, wiecie, kamienic, modularów, żeby fajnie zbudować jakiś budynek. O, na przykład ten ratusz. Okej, on jest trochę modernistyczny, ale mi się podoba. Proste rozwiązania to szczególnie widać w kinie. No, jeżeli chodzi o tą fontannę, to tam widzę transparentną, błękitną płytkę. Ależ to dobrze wygląda. No i ta rzeźba ze złotych klocków. Są naprawdę mocne momenty. To co? Wydaje mi się, że możemy każdy z tych budynków po kolei omówić i to będzie dla mnie, powtórzę się, wielka przyjemność. Przez szacunek do władzy, do urzędu rozpocznijmy od ratusza. Co jakiś czas pojawiają się w uniwersum klocków, ale nie aż tak znowu często. No i mamy tutaj potężnie zasygnalizowane wejście. Zabieram na chwilę nowożeńców, no i marmurowe schody, potężne kolumny i to mi się podoba. Jest zegar, no być może nie jestem fanem tutaj tej schodkowatości, ale starano się ciekawie wykończyć okna. No i właśnie, nie potrzeba nie wiadomo ilu elementów, żeby na przykład te klomby, te takie elementy zielone wyglądały fajnie i ciekawie. Zobaczcie, no zaledwie kilka łodyżek, garść kwiatków i pojedyncze liście. Mocerzy, no dorzuciliby tego nieco więcej. Jest plan miasta i jest taka dość mocno kombinowana latarnia. Na przodzie jest świetnie. Ja bym tutaj dodał jakieś płytki z jumperami, no i ewentualnie klamkę, bo mamy problem, żeby tutaj otworzyć te drzwi, chyba że wypchniemy je ze środka.
Dach przyjemny, szary. No oczywiście nie jest to w pełni zadaszone, ale może przejdźmy do środka, bo to chyba no najgorszy element tego zestawu. Jest jakieś wielkie biurko, no i pewnie stąd kierujemy petentów w różne miejsca tego urzędu. Po bokach pojedyncze krzesła, jakieś takie <laughs> bambusowe, wysokie rośliny. No nie, można było zdecydowanie lepiej to wszystko zagospodarować, a na dachu też pustka. Ech, czy jakaś wentylacja, albo rurowanie, albo coś takiego nie mogłoby się w tym miejscu znaleźć? Pewnie by mogło. Podoba mi się to, że ten ratusz jest jakby nieco wyżej usadowiony, to znaczy mamy tam jakąś, wiecie, taką nadbudówkę, jakiś fundament, chociaż ma to ten minus, że osoby poruszające się na wózkach albo o kulach miałyby utrudniony dostęp do urzędu. <laughs> A kiedy spoglądam na tą górną część budynku, wydaje mi się, że on na mnie patrzy. Oprócz wyposażenia, oprócz środka, akceptuję wygląd tego dość oldschoolowego miejsca. No, myślę, że można byłoby to nieco rozbudować i umieścić na makiecie miasta. Wstydu by nie było. Gmach kina, mimo że nie pozbawiony wad, zdecydowanie jest moim faworytem i chyba właśnie dla tego budynku zdecydowałem się zakupić cały ten secik. Co my tutaj mamy? No wzorowe, oldschoolowe wejście. Czuję się jak w latach pięćdziesiątych, jakbym był gdzieś tam w Los Angeles albo innym amerykańskim miasteczku. Zobaczcie, mamy tutaj no liczne plakaty. One się powtarzają, ale są sprytnie rozrzucone na różnych ścianach. I jest film kowbojski, jest film na temat ataku kosmitów, czy też no jakichś pająków, także dosyć mocne produkcje. Jeżeli chodzi o technikę konstrukcyjną, montażu, tutaj tych informacji, to jest naprawdę ciekawe. No i wiemy, o której zaczyna się następny seans, ile kosztuje wejście i co jest w tym momencie wyświetlane. A jest to o tyle istotne, no, że w środku mamy tylko i wyłącznie jedną salę, ale zanim tam wejdziemy, to zerknijcie na ten szyld. O, to jest mocno wybawione, te naklejki odchodzą, trzeba to jeszcze trochę mocniej doczyścić, ale to wiecie, zajmę się tym na spokojnie. Tak samo na początku, no <laughs> zapomniałem na powrót umieścić tych klocuchów, bo one wymagały drobnego czyszczenia, ale będzie to wyglądać jeszcze lepiej. Od biedy to można wykorzystać jakieś no <laughs> inne czcionki, żeby to cinema w tym miejscu umieścić. Ewentualnie no nie podoba mi się jakoś ten tutaj obszar. To zostało geometrycznie no pociągnięte dosyć ładnie, czyli jest ten kolor wiśniowy, szary, błękitny i piaskowy, ale coś tutaj można byłoby jeszcze pokombinować, nie wiem, z lampkami wyżej albo coś w tym guście. No to co? Obróćmy cały ten budynek, ale wcześniej zbliżenie na gościa, który sprzedaje bilety. Ma kasę fiskalną?
No i ma bardzo mało miejsca, ale tak to było w tych budkach umiejscowionych jakby przed kinem. Okej, no to obracamy. Nawiasem mówiąc, błękitny kolor to chyba też strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o to kino. No, żaden z budynków nie jest piętrowy, a można było się tutaj pokusić o jeszcze, powiedzmy, zagospodarowanie tej przestrzeni. O, może jakaś druga sala, niech już by tam bez schodów ani drabinki, ale nadal no wyglądałoby to jeszcze lepiej. A myślę, że jakby w tym miejscu, no, zawiesić ekran i tutaj jeszcze jakieś krzesełka, byłoby w porządku. O, a jeżeli chodzi o tą płytkę, na pewno kojarzycie ci z Was, którzy no, posiadają w swoich kolekcjach pociągi. Możemy tutaj kupić popcorn, ja bym jednak mimo wszystko dorzucił kilka białych groszków, no bo same takie żółte, no nie wiem, to jest bardzo maślany popcorn. Są dystrybutory z napojami, kolejna kasa fiskalna, o tym pamiętają, no i sala kinowa. A jeżeli chodzi o to ustrojstwo do rzucania na ekran, no to też jest tutaj o umiejscowione tak dyskretnie i możemy puszczać filmy pewnie ze starej taśmy, no raczej tak. Jest to bardzo symboliczne, ale wszystko się właściwie zgadza i w tym momencie ten obraz kowbojski jest wyświetlany. Pięć miejsc, byłoby gdzie odłożyć napój, także no słuchajcie, jest fantastycznie. Jestem zadowolony z wnętrza, choć trzeba pamiętać, że to jest wszystko maluteńkie i jakoś te klocki, o, nie do końca mi się tutaj chcą dociskać. Zestaw, z tego co widzę, był bardzo, a bardzo wybawiony, no ale w przypadku akurat tego modelu mi to nie przeszkadza. Wiedziałem, na co się pisze. Czekaj, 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 u mnie to wygląda inaczej. Aha, chyba powinienem zamiast tych żółtych groszków na przodzie umieścić te transparentnie żółte. I teraz się zgadza, chociaż taki mocno żółty popcorn musi być naprawdę maślany. A, no i jeszcze raz podkreślę, że niesamowicie podoba mi się ten agresywnie wystający nad chodnik szyld kina. Może to jest coś w rodzaju neona, w każdym razie logówka oktanu to jest kryminał. Dla odmiany tutaj mamy wiele maluteńkich klocków i naklejkę, która to wszystko spaja, przypina. No nie, to mi się nie podoba, przecież jeżeli no, chcemy to przebudować, wyciągnąć te klocuchy, to co mamy zrobić? No naklejka zbierze nam kurz i będzie bezużyteczna. Natomiast sam ten budynek, on jest świetny. To nie tylko stacja paliw, ale także myjnia. I jest świetny patent. Nie trzeba nawet przebudowywać całego tego gmachu, tego budynku, tylko robimy sobie o taki myk i przedłużamy tym sposobem myjnię. Tam teraz w tym momencie mamy nic innego jak tylko warsztat. I ja pozwoliłem sobie nie wyciągać z wytłoczki tych takich specyficznych narzędzi, Ale wiadomo, że można byłoby umieścić je gdzieś tam na tym płocie. No, tu z przodu jakieś pompy, jakieś takie wielkie pojemniki, być może z olejem, może płynem do spryskiwaczy. Mamy zapasowe koła, tutaj jest gaśnica, a na górze jeszcze wentylacja, tutaj zgrabny świetlik, nie bardzo podoba mi się, no tamto drzewko, ono wyrasta z betonu, ale tak to było w tych starych, starych zestawach. Natomiast jeżeli chodzi o ten mini sklepik na stacji, zobaczcie, na dole wyeksponowano rogalik w takim kolorze, co to już raczej nie występują. Jest jabłko i banan, nic wielkiego, ale to wystarczy. No kojarzę takie sety, gdzie ten sklepik był dużo gorzej zaopatrzony. To wiecie co? Może przetestujmy w tym momencie tą myjnię. Mam tutaj niebieski samochód, który jest trochę szerszy niż cztery study i czy on nam tutaj bez problemu przejedzie? No, czuję opór, ale to czyszczenie jest przez to, mam wrażenie, skuteczne. No i cyk, mamy to. Tam od tyłu na górze muszę Wam pokazać, że jest kolejna szczota. No i co? W tym warsztacie kolejne półki, przyrządy, ale ciekawie skonstruowano drzewko, no bo rzadko kiedy widzimy takie transparentnie zielone wodorosty. Kreatywna metoda, ale w sumie ten pień nie bardzo mi się podoba. Wiecie co? Tego drzewka mogłoby tutaj nie być. W bezpośrednim sąsiedztwie stacji paliw oczywiście muszą stać dystrybutory. Nie odpowiadam za te krzywo przyklejone naklejki. W każdym razie mamy dwa rodzaje paliwa. Mamy bardzo gustowne lampy oraz śmietnik na środku. Czy to nie jest piękne? Kojarzę coś podobnego w takim zestawie z Emmetem. On sobie jeździł na takim trójkołowym, dziwacznym pojeździe, ale to tutaj, no zbudowane z prostszych elementów i właściwie pewnie bylibyście w stanie no coś podobnego na bazie własnych klocuchów stworzyć. No a tutaj mamy uroczo toporną cysternę. <laughs> Zerknijcie, jak to się prezentuje od góry. To również nawiązuje do tych samochodów, które mieliśmy kilka dziesięcioleci wcześniej. Poczekajcie, ja może tutaj nawrócę, o, i będziemy mogli rozwinąć tą linkę. Właściwie ten przewód, no to jest taki wąż, którym możemy tutaj napełnić te dystrybutory. No i mechanizm po tylu latach działa dobrze. Oczywiście to wciąganie jest dosyć irytujące, dość czasochłonne, ale wiecie, <laughs> dzieciaki to uwielbiają. W tym wehikule na dole mamy również jakieś kufry. No, <laughs> zbyt dużo tutaj nie wrzucimy, ale jakbyśmy się uparli, to małe akcesorium by się wmieściło. Są otwierane drzwi i bardzo ciekawie prezentuje się ta maska. Niby pojazd na sześć studów szerokości, ale ten przód taki bliżej mocno vintage'owych aut. No właśnie, skoro mowa o takich wąziutkich samochodach, no to ciekawie zbudowano tą niebieską osobówkę. O, ona jest taka w klimatach Vice City Ciekawy spoiler, niestety tutaj już nie mamy otwieranych drzwi, no ani też nie mamy jakiejś ciekawie zrobionej maski, bo to tutaj coś przebija, niby łatwo dostać się do środka, choć te klocki są tutaj mocno wczepione i zazwyczaj musimy wprowadzić później małe korekty. Żadnych zegarów, tylko kierownica, no tutaj nie spodziewajmy się cudów. Jest w porządku, chociaż brakuje, no jeszcze jednego auta. Może taksówki, może limuzyny dla nowożeńców, ależ to by było wtedy fantastyczne. Hmm, mam wrażenie, że wrzucenie tutaj tej transparentnie błękitnej płytki jest zagraniem efekciarskim, wcale nie tak mocno koniecznym. Zabieram tego przechodnia, który akurat przysiadł sobie na ławce, nie wyposażono je w żadne study, no ale to nie jest wielki problem, ewentualnie możemy czymś podkleić takiego minifiga. Nie, nie, oczywiście żartuję. Raczej nie klejcie elementów, chyba że jest to potrzebne do jakiejś wystawy albo coś takiego. No i ta rzeźba, taka mocno abstrakcyjna, złożona z trzech złotych klocków. Ależ to są fajne elementy, no nie powiem, one występowały w tych takich bombkach i przez to ja ich nazbierałem całkiem sporo. No i właściwie tutaj widzimy tą wodę, ale też widzimy krawędź zielonej płytki, więc nie jest to rozwiązanie idealne. Jakby tam jeszcze pod spodem coś wrzucono, coś takiego bardziej niebieskiego, mogłoby to lepiej wyglądać. Są regulowane oparcia tych ławek, no i wygląda to dobrze, choć był taki jeden zestaw z fontanną, maluteńki, który dla mnie jest niedoścignionym wzorem. No, ale to tutaj jest miłe, przyjemne i może gdzieś w okolicach właśnie czegoś takiego powinno być to drzewo, a niekoniecznie na betonie. No, jakaś kolejna wyspa z choinką, z czymś takim, to też byłoby w cenie. Okej, możesz na powrót odpocząć. Przejdźmy do tych minifigurek, bo to ciekawe zagadnienie. Siedem minifigurek w zestawie i chyba nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. W jednym secie mamy zarówno takie zwyczajne, uśmiechnięte buzie, jak i bardziej zaawansowane grymasy. O, tutaj na przykład zarost, czy też nawet wąs. O, bileciarz to mi przypomina jakiegoś zbója z westernu, bo też ma coś w rodzaju no, konturu nosa, albo po prostu on powstał no, z tytułu nadruku tego wąsa. Dobra, nieważne, nie wnikajmy. Wyciągnąłem tego rogalika w ciekawej barwie i to mi się podoba. Zresztą ta minifigurka przypomina nieco mnie. No i mamy pannę młodą, ale właściwie ta góra to mi przypomina luzacki t-shirt na plażę, a niekoniecznie odświętną suknię. Widywałem lepsze panny młode, no w uniwersum klocków. Za to pan młody, no też ma jakiś taki bardzo uproszczony nadruk.
To jest dziwaczne, bo zaraz obok bileciarz ma dużo bardziej szczegółowy strój, uniform. No, mamy dwóch pracowników stacji, fajnie, oni się mogą po dziś dzień przydać, ale ten dobór różnych nadruków i różnych styli, no to zrobił mi wodę z mózgu. Może taki był cel, żeby dorzucić jednocześnie klasyczne figi, jak i trochę zabawić się tą konwencją, że przecież w początkowych fazach, w takim początkowym dziesięcioleciu, może nawet trzydziestoleciu, była solidna nadreprezentacja mężczyzn w zestawach, bo tylko panna młoda? Dlaczego nie dostaliśmy zamiast jednego z tych facetów, no innej turystki albo po prostu pieszej? Och, dziwne, dziwne, ale tak naprawdę minifigurki są ani dobre, ani słabe, po prostu liczba jest wystarczająca, nie mają nadruków na plecach, zróżnicowane czapki, są jakieś tam dwie fryzurki, ale mogło być, mam wrażenie, lepiej. Mogło być to uspójnione, no chyba że taki był pomysł, co by wiecie, porzucać, <laughs> wyczyścić magazyn, no i przeróżne koncepcje na człowieka nam tutaj zaprezentować. To wtedy okej, to cofam. Ach, no przecież, co się ze mną dzisiaj dzieje? Jest jeszcze jedna pani, skitrała mi się przy stanowisku z popcornem, no ale nadal mężczyzn jest zbyt dużo w stosunku do płci pięknej. Zwięźle podsumowując dzisiejszy odcinek, myślałem, że mamy tutaj do czynienia z dychą, no ale potem zacząłem budować. Ratusz kiepsko wypełniony, minifigurki niespójne, zresztą podobnie jak chodniki, czasem wykafelkowane, czasem takie golutkie, no może poza tymi marmurowymi schodami, poza tym co tutaj wyrysowano? Jakiś dywan, a gdzie on jest w pudle? Nie no dobra, aż tak się nigdy nie czepiam, bo co innego ten nadruk, a co innego faktyczna zawartość. Niemniej jednak, no kształt tych budynków, te fasady, one są świetne i udowadniają, że nie potrzeba nie wiadomo jakiej liczby elementów, żeby to wyglądało przyzwoicie. Funkcjonalna stacja, myjnia, warsztat i to mi się podoba. No, myślę, że ta fontanna mogłaby być lepsza. W końcu w grupie LEGO pracują wielcy profesjonaliści, ale niech już tam będzie. Podobają mi się te plakaty filmowe, to rozwiązanie jest cudowne. No i cóż, chciałbym mieć ten zestaw jako nówka sztuka, ale to wtedy byłoby ze trzy razy droższe. Na ten moment moja nota to nie więcej niż osiem minus na dziesięć, no właśnie z powodów, o których wspomniałem wcześniej. Nie mogę Wam pokazać klocuchów zapasowych, no bo ich tutaj w tym secie nie miałem, ale raz jeszcze, no przyjrzyjcie się, gość był w pięćdziesiątym ósmym na zdjęciu na pudle, a potem w dwa tysiące ósmym, właściwie no po całym swoim udanym życiu. Nieźle, co? Fajnie by było czegoś takiego doświadczyć. Trzymajcie się i piszcie, co myślicie o tym zestawie.